Podpunkt A. Nasze t równa się 36x plus 1, więc otrzymujemy t kwadrat plus 7t minus 44 równa się 0. Delta jest to 7 kwadrat minus 4 razy 1 razy minus 44, to wynosi 225. Pierwiastek z delty to 15. T1 to minus 7 plus 15 przez 2, czyli 8 drugich to jest 4. T2 minus 7 minus 15 przez 2, czyli minus 22 przez 2 to minus 11. Więc otrzymujemy, że 36x plus 1 równa się 4, więc 36x równa się 3, x równa się 1/12 lub 36x plus 1 równa się minus 11, więc 36x równa się minus 12, x równa się 1/3 na minusie. Podpunkt B był x kwadrat plus x minus 7 do kwadratu odjąć 6 razy x kwadrat plus x minus 7 dodać 5 równa się 0. Więc nasze t równa się x kwadrat plus x minus 7. Otrzymujemy t kwadrat minus 6t plus 5 równa się 0. Delta 36 minus 20 16. Pierwiastek z delty jest to 4. T1 6 minus 4 przez 2, czyli 1. T2 6 plus 4 przez 2, czyli 5. Więc otrzymujemy, że x kwadrat plus x minus 7 równa się 1, czyli x kwadrat plus x minus 8 to 0. Delta jest to 1 plus 4 razy 8, czyli 33.
Pierwiastek z delty jest to pierwiastek z 33, więc x1 to minus 1 minus pierwiastek z 33 przez 2, x2 minus 1 plus pierwiastek z 33 przez 2. I drugie rozwiązanie, czyli x kwadrat plus x minus 7 równa się 5. Więc x kwadrat plus x minus 12 równa się 0. Delta jest to 1 dodać 48, czyli 49. Pierwiastek z delty jest to 7. X1 jest to minus 1 minus 7 przez 2, czyli minus 4. X2 minus 1 plus 7 przez 2, czyli 3. To równanie ma 4 rozwiązania. I punkt C. X kwadrat plus x minus 5 do kwadratu odjąć 3x kwadrat plus x plus 1 dodać 20 równa się 0. Nie mamy tych samych nawiasów, więc w tej chwili nie możemy wprowadzić dodatkowej zmiennej. Musimy przekształcić. Mamy 3x kwadrat minus 3x minus 3 plus 20 równa się 0, czyli x kwadrat plus x minus 5 kwadrat minus 3x kwadrat minus 3x plus 17 równa się 0. X kwadrat plus x minus 5 do kwadratu odjąć 3x kwadrat minus 3x plus 15 plus 2 da nam 0. X kwadrat plus x minus 5 do kwadratu minus 3 przed nawias x kwadrat plus x minus 5, no i plus 2 równa się 0. Więc nasze t to x kwadrat plus x minus 5. Otrzymujemy równanie x t kwadrat minus 3t plus 2 równa się 0. Z delta jest to 9 minus 8, czyli 1, t1, 3 minus 1 przez 2 jest 1, t2, 3 plus 1 przez 2 jest 2. Więc otrzymujemy x kwadrat plus x minus 5 równa się 1, czyli x kwadrat plus x minus 6 równa się 0. Delta jest to 1 plus 24, czyli 25.
Czyli x1 jest to minus 1 minus 5 przez 2 minus 3, x2 minus 1 plus 5 przez 2, czyli 2. Lub otrzymujemy, że x kwadrat plus x minus 5 równa się 2, czyli x kwadrat plus x minus 7 równa się 0. Delta jest to 1 dodać 28, czyli 29, więc x1 jest to minus 1 minus pierwiastek z 29 przez 2, a x2 jest to minus 1 plus pierwiastek z 29 przez 2. Czyli to równanie również ma 4